Witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Jali, a to kolejny odcinek z Margonem. Kolejny odcinek, ale tym razem nieco inny, na pewno krótszy. I w tym odcinku, kochani, przede wszystkim chciałbym Wam życzyć dużo zdrówka, spełnienia marzeń, fajnych prezentów, żebyście spędzili te święta w jak największym się da gronie rodzinnym, zważywszy na nasze możliwe, dostępne warunki w kraju. Żeby to były spokojne, ciepłe, pozytywne święta, żeby każdy znalazł sobie tą chwilę na dosłownie odpoczęcie od, od wszystkiego dookoła, od wszystkich dookoła i, i na takie przemyślenie sobie tego roku, co, co się w nim zrobiło, co mogło się zrobić lepiej, przygotowanie się już do tych postanowień noworocznych. No i przede wszystkim e, tych chwil z rodzinką Wam życzę. E, I życzę Wam również, żebyście, jeśli tego jeszcze nie robicie, zasubskrybowali mój kanał. <laughs> Oczywiście sobie żartuję, ale no tak, kochani. Mamy Wigilię. Dzisiaj dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziesty rok i nagrywam ten odcinek specjalnie dla Was. Jest to taki odcinek poza wszystkim, ale można powiedzieć, że przyłączający się do serii z Nyras, ponieważ mam dla Was, można powiedzieć, świąteczne zaproszenie na świat Nyras do wygrania. Co trzeba zrobić? Po prostu musisz napisać w komentarzu, że chciałbyś wygrać ten konkurs i dlaczego. To są tylko te dwa jedyne wymagania. Z osobą, którą wylosuję, czyli ze zwycięzcą konkursu, skontaktuję się już osobiście przez maila, bo no jakoś trzeba założyć sobie konto na YouTube, więc najprawdopodobniej maila również ta osoba będzie posiadać. Więc osoba, która wygra, ja jej napiszę komentarz i, i z tą osobą się już skontaktuję. Już mam, mam swój sposób, swój pomysł. Także konkursik. Jedno zaproszonko dostałem właśnie od zarządcy, któremu bardzo dziękuję i serdecznie pozdrawiam oczywiście. <clears throat> No i tak. No i życzę oczywiście wszystkim, wszystkim powodzenia i również życzę Wam tych świąt wesołych, żebyście naprawdę nawet odstawili to margonem na któryś tam dalszy tor i usiedli z rodziną, spędzili jak najwięcej tylko można czasu. I w tym odcineczku krótkim, bo krótkim, ale mam nadzieję, że bardzo udanym, bo już otworzyłem sobie troszkę pakietów z kalendarza, a w dzisiejszym kalendarzu mamy, oj, nie to kliknąłem, mamy prezent ze złotą wstążką, a w nim krył się heroiczny posążek, heroiczny los i legendarny los.
I jesteśmy na mojej drugiej postaci, na której właśnie te losy będę otwierał, kochani. Na tej postaci będę to otwierał, bo tutaj robię questy, tu zbieram walutę, więc tu mi się ewentualnie waluta przyda. Zaczynamy od dwóch heroicznych. Zwój czerwonego smoka słabo. Drugi. O, tu już mamy smoka i mamy i zwiększa ilość zdobytych punktów doświadczenia z walki. To się przyda do expa, jak najbardziej. No i odpalamy pierwszy legendarny. Słabo. Bardzo słabo. I drugi. Dobra, tu już dało. Tu już dało siedemnaście milionów. Przywołanie na kolosa. Orzechy. No i łuski, co najważniejsze. No i łuski. Zjadamy sobie łuski. Zjadamy sobie złoto. Super. No i teraz sobie dziabnijmy te orzechy. Ok. A to chyba można na samorodki przepalić. Coś mi się wydaje. No, zwój czerwonego smoka to może się kiedyś na coś przyda. E, leczenie w walce raczej się nie przyda. Chyba też można na samorodki wymienić. No i błogo się przyda. Przywołanie na kolosa też się przyda. Przełożę sobie zaraz to przez depozyt. E, no i tak to się prezentuje. Ile tego mamy? siedemnaście. No to troszkę, troszkę wpadło. Zawsze to jakoś do przodu. E, no i tych pięćset łusek. Bardzo fajnie, że tych pięćset łusek wpadło. E, teraz przejdziemy sobie na chwilę na Nexos. E, nie wiem, gdzie mi tak poszczęściło. A, na, na Wojku. Hmm. Tutaj na Wojku mi poszczęściło się, tak, i to dość ładnie. Halo, proszę mi się przelogować. Otworzymy sobie raz jeszcze. Margonem się niech załaduje ładnie, bo jest jakiś lag internetu. Nie wiem. Dobra, załadowało mi. No i jak widzicie, <laughs> tu mi poszczęściło, naprawdę. pięćset łusek raz, siedemset pięćdziesiąt łusek dwa. Mamy tu ucieczkę, mamy tu exp i mamy eventowy kamień czerwonego smoka. Piękna rzecz mi tu wypadła, naprawdę przepiękna. I teraz zerknijmy sobie na mojego łowcę sto czternaście. Tutaj chyba też mi jakieś łuski poleciały. Tak, tutaj też mi poleciało siedemset pięćdziesiąt łusek i właśnie błogosławieństwo z ostatnim ratunkiem. Błogo z O R-ką. Naprawdę bardzo przyjemnie. Bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie. Chodźmy jeszcze na osiem trzy. Wydaje mi się, że na wszystkich postaciach odbierałem. Na Berów spadły mi ucieczki, także też bardzo użytecznie. Tutaj, e, tak, tutaj też dostałem blankiet na gwiazdkowy strój, tu ucieczki. E, niezadowolony kociak. No trochę ja jestem niezadowolony <laughs> z tej postaci akurat.
Ale to mi się na pewno przyda. To mi się na pewno przyda. I tak na szybciutko przeskoczymy sobie jeszcze za Herosem. E, z racji, że mamy no siedem minut odcinka, to sobie przeskoczymy za, pięć, za czterdziestym piątym. Może akurat się go znajdzie. E, okej. Dobra, w zburzonej twierdzy tam mam postać, ale ona jest tak dziwnie ustawiona, więc e, sobie i tą przeskoczymy przez zburzoną twierdzę. Chociaż mam nadzieję, że nie będę musiał. No i super. A napiszmy tylko tutaj cztery, pięć, sześć, cztery plus nawiedzony Jara. Dobra, napisałem info o Herosie. Poczekamy, poczekamy na drużynkę. Możemy się tak ukryć, nie? No, staniemy sobie obok niego, e, obok naszego pana Fahana. No, ale tak to jak najbardziej e, na plus, na plus. Czekajcie, nikt mi nic nie pisze. Ktoś z znajomych idzie? O, idzie jeden, dobra. A, idzie jeden. Napiszę to fast, dawaj. Tak, dobra, ale ogólnie powiem wam, że no, ten kamyk czerwonego smoka mocno mnie zaskoczył. E, głównie to celowałem właśnie w łuski, których mam dwa tysiące sześćset, a miałem ich chyba sto trzydzieści. E, około stu trzydziestu ich miałem. Albo sto piętnaście właśnie, ale chyba sto piętnaście mogło być, albo czterysta piętnaście. No, na pewno było to bardzo mało i, i teraz jest naprawdę spoko, naprawdę fajnie. Fajnie się to tak e, ułożyło, że w ten sposób dało nam tyle łusek. Będzie na loterię, będzie na loterię <laughs> na którymś świecie, zobaczymy jeszcze na którym. Zobaczymy, zobaczymy. Poczekamy na drużynę teraz. Dobra, mamy całą drużynę, także bijemy i mamy trzy unikaty. Także bardzo niefajnie, bardzo niekorzystnie. Dziękuję za bicie. Hopy. No i logniemy sobie jeszcze na trzysta dwadzieścia na chwilkę, bo nie mam pewności, że na niej odebrałem już ten kuferek. A tak, odebrałem. No tutaj też średnio, <laughs> z tego co widzę. No nic. Kochani, to tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Konkursik jest, piszcie komentarze. No i powodzenia, trzymajcie się. Siemanko.